Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym magazynie Polskie Sprawy rozmawiamy z panem Tadeuszem Matuszykiem, Króluj nam Chryste.
Zawsze i wszędzie.
Marzec jest takim miesiącem, w którym dużo mówi się o żołnierzach wyklętych. pierwszego marca przypada Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Co mógłby pan powiedzieć o żołnierzach wyklętych? Jak się przysłużyli państwu polskiemu? Jakie mają zasługi?
Ha, proszę pana, że temat rzeka, temat rzeka i temat rzeka o tyle trzeba przypomnieć, że dziesiątki lat oni byli poniewierani. To nie tylko już, nie tylko, że byli mordowani, to i dziesiątki lat byli opluwani i do dzisiaj są opluwani. Ja tu muszę pewne wyjaśnienie zrobić. Kiedyś przez setki lat jako parchy nazywani byli Żydzi, jako pasożytujący na narodzie polskim. Mnie się wydaje, że ta, ta parchy to jest piękne, stare polskie słowo, że trzeba rozszerzyć, niezależnie czy to będzie Polak, Niemiec z krwi, Rosjanin, czy jakiś tam Amerykanin, Anglik, czy Żyd, że rozszerzyć to pojęcie. To są parchy. To i nadal, i to są parchy, to niezależnie od ich narodowości, że rozszerzyć to pojęcie. I różne parchy plują do dzisiaj na tych bohaterskich ludzi. Na czym ich bohaterstwo polegało? Na tym, że przy zmianie okupanta nasi sojusznicy, tak, Amerykanie, Anglicy sprzedali Polskę, Polskę, sprzedali Polskę w pacht Sowietom. Pacht Sowietom. I ci ludzie, widząc tą beznadziejną postawę naszych aliantów, oni jako Polacy, patrioci uznali, że nie godzą się z niewolą Polski, nie godzą się z upadlaniem narodu i państwa polskiego. Chwycili za broń, a właściwie nie tyle chwycili za broń, ile nie wypuścili z ręki broni. Tak jak przedtem walczyli z okupantem sowieckim, niemieckim, tam teraz podjęli nierówną walkę z okupantem sowieckim.
Mało. Czy zamordowali ileś Żydów? Tak, ale nie, oni nie zamordowali Żydów, bo nawet w partyzantce i w tych szeregach N S Z-u byli, były osoby narodowości żydowskiej. Oni zamordowali wrogów, łajdaków. A to już nie ich wina, że dany łajdak, który gnębił czy rolników, czy w mieście, czy donosił, czy mordował, że on został zamordowany, zabity wyrokiem sądu podziemnego. On nie dlatego został za, zabity, że był Żydem, czy tam Polakiem, czy narodowości jakiejś, czy krwi rusińskiej, ukraińskiej, rosyjskiej, kazachskiej. Nie miało znaczenia. Znaczenie miało, że to był łajdak. Łajdak i za swoje łajdactwo został śmiercią ukarany. I proszę zobaczyć, co się dzisiaj, do dzisiaj dzieje. Ci wszyscy łajdacy, zbrodniarze, czy Hema, czy... No nie chcę używać nazwisk, bo po co? Tam takie już sławetne to Wolińska i czy Michnik, <laughs> prawda? No to, to, i oni, o, ich się nie oddaje, bo w Polsce antysemityzm. To jest pojęcie tak sztuczne, tak wrogie, tak zakłamane. W, Pola, w Polsce jako ofic- były być może jednostki zdegenerowane, że mogły być antysemitami, czy jakimiś antyniemcami, czy antyrosyjskimi, ale to się nie mieści w naszej godności narodowej, w naszej religii. A wracając do nurtu głównego. Oni walczyli za honor Polski. I na czym rzecz polega? Na przykład taki, no zresztą ich dziesiątki były, to w tej chwili przypominać nazwiska, czy imiona, czy bury, czy, czy ogień i tak dalej, to właściwie to, żeby nie pominąć, ich były tysiące, a może i dziesiątki tysięcy, którzy walczyli, walczyli właściwie, walka była w pewnym sensie beznadziejna, ale to świadczy, że to byli ludzie honoru. To ludzie honoru wyżej cenili honor niż swoje zdrowie, niż swoje życie. Także yy, inaczej jeszcze później rzecz polega, że oni w tych więzieniach, e, straszliwych więzieniach organizowanych przez ubecję, sto procent e, założycieli i twórców ubecji to były osoby przywleczone z Rosji, w ogóle bez narodowości polskiej. To były ży-, żydowskie osoby z żydowskim e, rodowodem. Oni w sposób niezwykle e, brutalny obchodzili się z tymi ludźmi.
Rotmistrz Pilecki świetnie to przedstawił. Bohater, bohater na skalę Polski, Europy, świata, który dobrowolnie poszedł do Oświęcimia, żeby zobaczyć, jak to, jak ta machina śmierci precyzyjnie zorganizowana przez Niemców, jak ona funkcjonuje. On to światu przedstawił, pokazał i co go spotkało? Co go spotkało? Być, już są różne teorie, być może, że Cyran wiedział jak rolę Cyrankiewicza i być może szczególnie Cyrankiewicz dopilnował, żeby jednak jego zgładzono, zamordowano. Przecież ta straszliwa męka, jaką on przeżywał, świadczy najlepiej. W jednym grypsów on powiedział, Oświęcim to była igraszka w porównaniu z tym, co ta ubecja, jak się nad nim znęcała, jak go zmuszała do, do uległości, do tego, żeby wyparł się swojej polskości, wyparł swojej wiary. Oto był gorący, szczery i Polak, i katolik. Także że to była igraszka w porównaniu, prawda, z Oświęcimiem, czyli jakie piekło jemu zgotowano i on przynajmniej zdążył przekazać, a te tysiące zamordowanych naszych bohaterów nawet nie mieli szansy, nie mieli czasu, żeby przekazać. Także chwała bohaterom, nie zapomnijmy o nim, nie zapomnijmy o nim. Chwała bohaterom i trzeba ich na piedestał podnosić mimo tej straszliwej nagonki tej dziczy lewackiej, która pluje na naszych bohaterów. To są parchy, to są parchy, to są parchy, a nie, nie Polacy. Tak.
Przed kilkoma dniami miała miejsce konwencja ruchu Konfederacji, która jest złożona z takich partii jak Ruch Narodowy, Partia Wolność. Ostatnie sondaże pokazały, że Konfederacja może liczyć na nieco ponad sześcioprocentowe poparcie społeczeństwa. Dokładnie jest to poparcie na poziomie sześć i jedna dziesiątej procent. Co robić w takiej sytuacji, skoro wynik poparcia Konfederacji jest do tej pory dość mierny?
Hmm. Co robić? Hmm. Co robić? Pytanie łatwe, ale odpowiedź bardzo trudna, odpowiedź trudna i wielowątkowa. Już mówiłem poprzednio, największą bolączką nas to jest brak świadomości narodowej, szczególnie narodowej. Nie na darmo Ojciec Święty mówił: ducha nie garście, brońcie krzyża od Giewontu do Bałtyku. I co? Czy ludzie Zrozumieli, co jest powiedziane? Czy zrozumieli? Pod tym naporem tej dzikiej antypolskiej propagandy, która się leje z radia, z telewizji, lała się i nadal się leje, może nie, nieco złagodniała, ale meritum nie został zmieniony. Przecież te filmy, gdzie tam zawsze musi być jakiś zboczony, musi być musi jakaś para dewiantów, musi być rozwód, czyli niewiele się w tej kwestii zmieniło. Natomiast jeśli chodzi o radio, to samo. Jeśli chodzi o teatr, nadal brylują ci wszyscy dewianci. Oni mają wielką przewagę. Dlaczego tak szerzej mówię o tym? Dlatego, że ludzie są tak ogłupieni i tak stracili ten kompas, tą busolę, gdzie trzeba iść, gdzie jest prawda, że ludzie są zagubieni. I to są, to są skutki tej masowego ogłupiania ludzi. Proszę, w tej chwili już w Gdańsku, w Warszawie mówi się otwarcie, że trzeba dzieci demoralizować, trzeba wprowadzać do szkół dewiację, trzeba uczyć się masturbacji. No to przecież to spotka nas kara Boża. To jest Sodomia i Gomora. Co z Sodomą i Gomorą się stało za tego rodzaju grzechy sodomickie? A tu Punkt, z punktu widzenia naszej wiary, religii, być może poprzedni ten prezydent Gdańska został zabrany z tej, z tej ziemi, dlatego że wprowadzał sodomię. I jeśli się Gdańsk nie otrząśnie, to być może, że znowu spotka Gdańsk jakaś większa tragedia. To samo dotyczy Warszawy. Proszę bardzo, prezydent Warszawy, który ma zastępcę sodomitę i mówią, że do szkół trzeba wprowadzić e, sodomię, do szkół trzeba dzieci uczyć e, różnych dewiacji, masturbacji i tak dalej. Są dwa czy trzy tysiące lat ten, to zjawisko było. Byli ludzie obciążeni tą dewiacją. To, to nic nowego. Tylko że oni siedzieli cicho i nikt jego, ani ich nikt nie gnębił, ani ich nie, nie wstawiał na piedestał. A teraz się okazuje, że jeśli ktoś nie jest dewiantem, to, albo, albo nie był molestowany w dzieciństwie, to, to, to w ogóle się nie nadaje do życia publicznego. To, to w ogóle w tej chwili jeszcze trochę, jeszcze trochę spotka nas ta sama kara, co, co Sodomę i Gomorę. Także ta mm, cierpliwość opatrzności Bożej chyba w którymś momencie może się skończyć. I musimy ożywić ten, przywrócić normalność w Polsce. A jak przywrócić normalność w Polsce? Po pierwsze, zmienić tą dyrekcję zarówno w muzeum jednym, w muzeum drugim, to znaczy chodziło o jakaś durna nazwa, Muzeum Polin, Muzeum Żydów Polskich. To, to bzdura do kwadratu. To jest Muzeum Żydów, prawda? Którzy byli pasożytami w Polsce, głównie pasożytami, tak. Tak samo co się dzieje w Oświęcimiu, prawda? Rodzina rotmistrza Pileckiego została niewpuszczona do Oświęcimia. Z flagami do Oświęcimia nie można wejść. To co ja mówię o skutkach i mówię, dlaczego jest tylko te sześć procent poparcia dla wspaniałego ruchu, wspaniałej inicjatywy. Tą inicjatywę można e, nazwać, ona dla mnie, ona całkowicie jest zbliżona do Konfederacji Barskiej. Chwała Konfederacji Barskiej i chwała tym konfederatom, którzy próbują zjednoczyć Polaków, nieważne czy on myśli tak, czy z lewa, czy z prawa, czy on jest katolikiem, czy mało, słabo wierzącym, ale jeśli on ma ducha polskiego i chce zrobić coś pożytecznego dla narodu i państwa polskiego, niech się łączy z Konfederacją. A tu konkurencja powstaje, powstaje konkurencja, tak, Konfederacja Targowicy, Targowicy. Oni chcieliby znowu, tak jak Targowica poprzednia, że potrzebna jest interwencja z zewnątrz, bo Polacy to oni są nieodpowiedzialni i tylko kłopot w Europie. Nie, my jesteśmy narodem dumnym, jesteśmy dumnym, mamy swoich bohaterów i chwała młodzieży, która w tej chwili właśnie na swoim jednym z, z konferencji propagowała rotmistrza Pileckiego. I trzeba opracować doskonały, prawdziwy obraz Pileckiego i przedstawić, rozesłać po całym Europie, jakiego mieliśmy bohatera. I dlatego optuję za tym, żeby przed wejść, po pierwsze trzeba zmienić dyrekcję w Oświęcimiu, trzeba zmienić dyrekcję w tym Muzeum Polin albo i zmienić nazwę. I to, musi, to są placówki w Polsce. Bezczelne żydowskie żądania są, żeby Oświęcim i Polin, żeby były wyłączone, żeby były eksterytorialne. To może i Izrael zrobimy cały eksterytorialny jako, i wyrzucimy stamtąd Żydów jako talmudystów, którzy plują na Jezusa Chrystusa, tak? Jeśli tak, to może i tak. Proszę bardzo. Także to, to jest ziemia polska, polską krwią przesiąknięta, wywalczona przez naszych bohaterów. I bierzmy od nich przykład, pracujmy ideowo, nie patrzmy się na korzyści, patrzmy się na siebie i mówmy, i mówmy sobie i otoczeniu, róbmy coś dla Polski, bezinteresownie, bez liczenia na jakieś korzyści. Także to, ta konfederacja jest dla mnie doskonałym przykładem, że jednak jest ten duch narodowy. Są ludzie, którzy chcą wydźwignąć Polskę z tego marazmu, z tego jakiegoś durnego, świętego spokoju. Ciężkie nie, nie, winy są po stronie tej obecnej administracji, hierarchii ko- kościelnej. Proszę, jak zmieniana została e, Tutaj pani prezydent Warszawy została, prawda, zeszła ze sceny politycznej, jak gdyby jest modlitwa dziękczynienia za jej działalność, za jej kradzieże, nieszczęścia tysięcy warszawiaków, obrabowanie z mienia Warszawy, przestępstwa jedno za drugim i tu modlitwa dziękczynienia. Drugi przykład, no przecież haniebne sprofanowanie Bazyliki Mariackiej w Gdańsku. Dopuszczenie do, do, do ołtarza innowierców, w ogóle hańbiące przemówienia czy, czy talmudysty, czy zwolennika Koranu, gdzie się mówi wyraźnie, pluje się na Jezusa, pluje się na Matkę Bożą i ci ludzie są dopuszczeni przez hierarchię ko, kościoła, ko, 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 Kościoła katolickiego do, do ołtarza. Nie mamy oparcia. Właśnie na tym tragedia w tej chwili Polski. Żeby w tym episkopacie to, to są sami ludzie, sami ludzie pozbawieni, oni przestali być uczniami Chrystusa. Czy większość, czy tylko brylują ci, którzy są wrogami Chrystusa i wrogami narodu polskiego, czy w episkopacie nie obudzi się duch narodu. Bierzcie przykład z Konfederacji. Wyszukajcie między sobą, dojdźcie do porozumienia. Przecież jest tysiące księży wziętych z ludu, którzy chcą pracować dla dobra narodu państwa polskiego. To są oddani nauce Chrystusa, to są uczniowie Chrystusa, ale hierarchia w większości, nie wiem, trudno jest powiedzieć, czy w większości, czy tylko zdominowana przez ludzi wręcz zdemoralizowanych, więc którzy działają na szkodę i Kościoła katolickiego, i narodu i państwa polskiego.
Dziękuję bardzo za rozmowę. W dzisiejszym magazynie Polskie Sprawy rozmawialiśmy z panem Tadeuszem Matuszykiem. Króluj nam Chryste.
Zawsze i wszędzie.